Witam serdecznie. Caro Kann wygrywa się sam czarnymi Wiktor Kuzniecow białymi Łukin. To będzie taki Caro Kann, który przejdzie przez <clears throat> partię skandynawską, obronę skandynawską. C cztery, C sześć, D cztery i mamy prawie atak panowa. Skoczek C trzy, skoczek C sześć, skoczek F trzy i goniec G cztery. Ostra kontynuacja na wygrywanie piona. E sześć to normalne ruchy, A trzy. To jest korzystne dla stro-, strony, która ma izolowanego pionka, ale jeszcze nikt go nie ma. Hetman B trzy. Tu, tu, tu chce wziąć cwaniaczek, ale już jest niedobrze. Można było zroszować. Można było grać goniec trzy. Białe kup-, gubią wątek gry. C D pięć. Skoczek na D pięć. Skoczek na D pięć. Powstała pozy-, pozycja ze statycznym centrum. Ze statycznym centrum. Tu na gońca i na konika. Ale król nie zroszował, goniec, wieże rozdzielone i jest szachin szach. I nagle się okazuje, że po goniec D dwa zatrzymujemy film i kombinujemy. Koniś D cztery. Hetman obronił wszystko, a piona nie ma. No, goniec ofiara oczywiście nie można bić, bo skoczek go broni. Hetman G trzy, roszada i biały goniec D trzy, opóźnienie w rozwoju nadrabia, ale goniec D sześć, jak to mówią, podwiązka na hetmana. F cztery, F sześć, konik nie może odejść, bo goniec zbije. F, wisi goniec i nie można zrobić roszady. I białe się poddały. Bo ja co by nie zagrały, to jest spód, nawet na to jest tu pan szachuś. Więc to by może nie nastąpiło. Ale co by nastąpiło? E cztery. E cztery, goniec B jeden, wieża B E osiem. I nie można zrobić roszady, bo jest szach. Szech. Dziękuję za uwagę.